Dzisiaj coś dla fanów chłodzenia wodnego. Cześć kochani, z tej strony Kamil. Ostatnio, kiedy w studio był fanboy, zapytał mnie, czy celowo założyłem wentylatory na naszej chłodnicy w ten sposób, żeby zaciągały powietrze przez chłodnicę i wypuszczały tutaj z tyłu. Otóż tak, celowo to zrobiłem. Chodziło tutaj o dodatkowe chłodzenie dla V R M-ów. Tutaj wcześniej był podkręcany Ryzen pięć trzy tysiące sześćset, no ale fanboy jeszcze zapytał, czy są jakieś spadki temperatur, czy wzrosty, właściwie nie spadki, czy nie boję się właśnie, że zmniejszy to efektywność chłodzenia. Kilka razy miałem już przyjemność testować różnego rodzaju chłodzenia typu all-in-one i instalowałem je w najróżniejszych konfiguracjach, łącznie właśnie z taką jak mamy tutaj teraz, i jakichś wielkich różnic, jeśli chodzi o temperatury, nie widziałem, no ale stwierdziłem, tak zainspirowany tymi pytaniami fanboya, że warto by było zrobić taki test w bardziej w laboratoryjnych warunkach i sprawdzić dokładnie, jak to jest. Oczywiście nie będę tego robił na test benchu, to jest takie mało życiowe zastosowanie, także za moment zmontujemy sobie tutaj jakąś fajną platformę testową w obudowie, no i poza ewentualnymi różnicami, jakie niosą za sobą różne konfiguracje wentylatorów na froncie i na tyle chłodnicy, sprawdzimy również, czy są jakieś różnice w temperaturach, jeżeli chłodnicę instalujemy na froncie obudowy czy na górze.
No dobra, platforma jest złożona. Jak widzicie, mamy tutaj obudowę Silentium P C, Armis A R siedem X T G R G B, T, do której nazwy ciężko było upchnąć jeszcze więcej symboli. No ale <laughs> jest w każdym razie obudowa o całkiem dobrym przepływie powietrza. Mamy trzy wentylatory na froncie dolotowe, jeden wydechowy z tyłu. Jeszcze opowiem troszeczkę o konfiguracji naszego setupu. Mamy tutaj i siedem dziewięć tysięcy siedemset K F. Intel nam podesłał taki fajny procesor do testów. Jest on podkręcony na cztery przecinek dziewięć gigaherca na napięciu jeden trzydzieści pięć. Wyżej się nie dało, próbowałem. Jest on postawiony na płycie głównej Z trzysta dziewięćdziesiąt Aorus Pro. Mamy szesnaście gigabajtów pamięci operacyjnej od Corsair. Tutaj model Vengeance R G B Pro bodajże, trzy tysiące dwieście megaherców. No i jest jeszcze R T X dwadzieścia osiemdziesiąt Ti od Gigabyte'a. W pierwszej konfiguracji chłodnica jest zainstalowana na górze obudowy, a wentylatory pchają powietrze przez chłodnicę na zewnątrz, tutaj do góry. Dodam jeszcze, że ich prędkość zablokowałem sobie w biosie na sześćdziesiąt osiem procent i tak samo wentylatory na obudowie mają stałą prędkość. Tutaj za pomocą tego przełącznika gdzieś tutaj na froncie są ustawione na średni. No i co? Lecimy z testami. Pierwsza konfiguracja to chłodnica na górze obudowy i wentylatory pchające powietrze przez nią, czyli chyba najbardziej popularny setup wśród użytkowników zestawów all-in-one. Przy takim układzie w grach uzyskaliśmy maksymalnie siedemdziesiąt dwa stopnie na C P U i siedemdziesiąt cztery na G P U. Dorzuciłem tutaj jeszcze odczyty z czujników na chipsecie i sekcji zasilania. Wszystko idealnie w normie. Pod obciążeniem najbardziej wymagającego stres testu temperaturowego natomiast procesor grzał się maksymalnie do osiemdziesięciu trzech stopni. Dobra, jesteśmy po testach pierwszej konfiguracji. Teraz przechodzimy powoli do drugiej. Już mam tutaj prawie wszystko zainstalowane. No i w tym momencie wentylatory są zainstalowane z góry chłodnicy.
są od tej strony i będą zasysać przez nią powietrze i wypychać je na zewnątrz. Ja osobiście lubię bardzo tę konfigurację z tego względu, że łatwiej potem czyścić nasz komputer, a to z tego względu, że w tym momencie cały kurz osadza się tylko na chłodnicy. W momencie, kiedy wentylatory są tutaj od tej strony, od dołu chłodnicy jakby, no to raz, że kurz mamy na wentylatorach, a poza tym na chłodnicy również się on osadza. Trzeba zdejmować wentylatory, kombinować i tak dalej, żeby się go pozbyć. Także to jest jedna z moich ulubionych konfiguracji. Tak mam u siebie w komputerze. No i zaraz zobaczymy, czy będą jakieś różnice w temperaturach. Po przełożeniu wentylatorów na górę chłodnicy, tak by zaciągały powietrze przez nią, temperatury wzrosły o jeden stopień na procesorze i karcie graficznej oraz na MOSFETach, także nie można tu mówić o jakichś dramatycznych stratach. Można natomiast ten jeden stopień zrzucić nawet na lekki wzrost temperatury otoczenia. No i przyszła pora na kolejną konfigurację. Teraz mamy wentylatory te z frontu obudowy przeniesione na górę. One pełnią rolę wentylatorów wydechowych. Chłodnica jest zainstalowana w ich miejsce. Jej wentylatory są natomiast zamontowane na froncie. Zobaczymy, jakie będą wyniki. Chodźcie. W konfiguracji z chłodnicą na froncie i wentylatorami pchającymi przez nią powietrze robi się już trochę ciekawiej. Ciepłe powietrze wtłaczane do obudowy nie pozostaje bez efektu na temperatury sprzętu i chociaż procesor podczas grania w Wiedźmina nadal utrzymuje się w okolicach siedemdziesięciu dwóch stopni, cieplej zrobiło się na G P U, chipsecie i sekcjach zasilania. Nie mówimy tu o jakichś ogromnych różnicach, ale wyniki są jednoznaczne.
No i słuchajcie, jest ostatnia konfiguracja. Troszkę się tutaj nagimnastykować trzeba było z tym wszystkim, no ale testy dobiegają do końca. W tej chwili chłodnica jest znowu na froncie, a wentylatory tym razem z tyłu będą ciągnęły powietrze przez chłodnicę. Zobaczymy, co się będzie działo. Kiedy przeniosłem temperatury na tył, podobnie jak w poprzednim wypadku, nie zarejestrowałem prawie żadnych różnic. Wzrost temperatur jedynie o stopień. Różnice w granicach błędu lub lekki wzrost temperatury pokojowej. No i jak sami widzieliście, żadnego wpływu na temperatury nie ma orientacja wentylatorów na chłodnicy. Czy zainstalujemy je na froncie, czy z tyłu, czy by pchały powietrze, czy zaciągały przez chłodnicę, wyniki były te same. Jeśli są to wentylatory w miarę dobrej jakości, to one spokojnie poradzą sobie z dodatkowym oporem powietrza, jaki stawiać będzie chłodnica. Ale jej lokalizacja pokazała nam już jednak dosyć znaczące różnice i chociaż nie widzieliśmy jakichś odstępów od tych siedemdziesięciu dwóch stopni na procesorze w grach, to jednak podzespoły takie jak karta graficzna, gdzieś tam chipset na przykład, sekcja zasilania już odczuły to, że chłodnica znalazła się na froncie. Wzrosty temperatur na procesorze zaobserwowaliśmy w stres testach i tutaj mimo, że karta graficzna była nieużywana, wydawałoby się, że być może troszkę chłodniejsze powietrze jest w obudowie, no to jednak to syntetyczne obciążenie do tego stopnia nam rozgrzewało chłodnicę, że jednak miało to wpływ nawet na temperatury procesora. Warto jednak zauważyć, że nie zrobiło nam się tutaj jakoś dramatycznie bardziej gorąco w związku z tym, że przenieśliśmy chłodnicę na front. Także jeżeli nie grzeją wam się jakoś podzespoły specjalnie, nie walczycie o każdy stopień, to nie jest powiedziane, że koniecznie trzeba tę chłodnicę montować z góry. W takiej sytuacji, podejmując decyzję o tym, gdzie zamontować chłodnicę oraz o orientacji wentylatorów na niej, możemy się kierować estetyką, wygodą czy możliwościami obudowy. No i tutaj bardzo ważna informacja, wyniki, które dzisiaj uzyskałem, nie muszą być uniwersalne dla wszystkich. Tutaj bardzo dużo zależy od obudowy i jaki ma przepływ powietrza. Ja tutaj wybrałem Armisa od Silentium P C z tego względu, że nic nie blokuje wentylatorów zarówno od przodu, jak i z góry. No i takie, a nie inne wyniki udało się uzyskać.
Pamiętać należy przede wszystkim o tym, żeby zachowywać ten naturalny airflow, czyli powietrze zasysane od frontu wędruje do góry. Nie instalujcie wentylatorów tak, żeby na froncie były wydechowe. To się zawsze źle kończy. No i to by było na tyle w dzisiejszym materiale, ale wydaje mi się, że temat chłodzenia C P U jeszcze sobie troszkę pociągniemy, ponieważ tak podczas robienia tych testów przeszło mi przez myśl, że warto by było te materiały uzupełnić jeszcze o chłodzenie powietrzne, a konkretnie, czy jeżeli do naszego wieżowego chłodzenia powietrznego dołożymy jeden dodatkowy wentylator, będzie jakaś różnica, czy jeżeli wentylator będzie znajdował się z przodu czy z tyłu, będą jakieś inne temperatury, czy może jeszcze orientacja samego chłodzenia. Wiadomo, że zazwyczaj w horyzontalnym kierunku przepychają powietrze, a gdyby tak odwrócić i kazać wentylatorom je zaciągać z dołu, tak żeby przepychały na górę. Co wy na to? Myślę, że to byłby ciekawy materiał. No a teraz już dziękuję wam za oglądanie. Widzimy się niebawem. Do następnego. No i to by było na tyle. Chińczyka ktoś zamówił? Czujesz? Aż mi się jeść zachciało tak przez moment, mimo że jestem najedzony, nie?
Zamawiamy?
<laughs> Halo? Dużo lepsza jest limonka. Kuciak jest spoko, ale nie ma takiego, takiego, wiesz, stałego, dobrego smaku. Od czasu do czasu coś im nie wyjdzie, ale limonka jest z***sta.
Life is, is just always mysterious and surprising, and all you never know what's around the next corner. You, you never you never know what's around the next corner. So.